Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj mam dla Was ulubieńców czerwca, czyli produkty kosmetyczne, po które najczęściej, najchętniej sięgałam w miesiącu czerwcu. W maju jakoś nie zdążyłam zrobić takiego filmu, więc będą takie połączenie ulubieńcy z maja i z czerwca. I od razu przejdę do rzeczy. Zacznę od produktów z firmy Noni Care. Produkty te pokazywałam Wam na blogu. Jakiś czas temu je sobie kupiłam. Moją ulubioną pomadką jest w tym momencie właśnie ta z Noni Care. Tutaj jest seria, bo są różne rodzaje. Ja mam akurat Noni, papaja, aloes, grapefruit i kokos. I to jest ochronna i z filtrami, pomadka ochronna z filtrami UV. Bardzo lubię jej zapach. Jeżeli kojarzycie zapach gumy do żucia balonowej Donald, mi się bardzo dobrze kojarzy ten zapach i bardzo przyjemnie mi się używa tej pomadki. Jest ona też bardzo odżywcza, ładnie chroni usta. No same zalety, nie zostawia żadnych brzydkich tutaj białych śladów na ustach i tak dalej. Naprawdę nie mam jej nic do zarzucenia. Kosztowała parę złotych w Rossmannie. Jest ona moim ulubieńcem pomadkowym na czas na pewno letni. Na równi na pewno z tą pomadką z Altery, którą kiedyś pokazywałam w ulubieńcach, także polecam Wam spróbować te pomadki. Również z tej firmy krem pod oczy, to jest przeciwzmarszczkowy o bardzo bogatym składzie, kosztował kilkanaście złotych. Ładnie odżywia i nawilża skórę pod oczami, nadaje się pod makijaż, można go stosować też grubszą warstwą pod oczy na noc, też dobrze się sprawdza. Zawiera olej kokosowy, olej słonecznikowy, słodkich migdałów, aloes, masło shea, no i wiele innych ekstraktów i olejków roślinnych. Bardzo naturalny skład ma i jestem z niego ogólnie bardzo zadowolona i używam go z przyjemnością. Kolejne produkty to będą produkty ze strony Zrób Sobie Krem. Tutaj dostałam taką próbkę korund do mikrodermabrazji i jestem zakochana w tym produkcie. Na pewno jak będę robić zakupy na tej stronie kolejne, to zamówię sobie większe opakowanie w słoiczku. Tutaj z tym produktem też trzeba uważać, bo on jest bardzo intensywny i nie można zbyt mocno pocierać skóry, bo można sobie zrobić krzywdę, ale jeżeli delikatnie się masuje, w zasadzie tylko głaszcz tą skórę tym produktem wymieszanym na przykład z mleczkiem do makijażu lub ja na przykład z tym żelem z Altery do mycia twarzy, no to bardzo ładnie wygładza się skóra, złuszcza się ten naskórek martwy i generalnie skóra wygląda bardzo promiennie, jest bardzo gładka, makijaż się dużo lepiej trzyma.
No i generalnie bardzo serdecznie Wam polecam wypróbować, bo jest naprawdę świetnym produktem. I z tego co kojarzę, niedrogi, bo ja tutaj akurat dostałam próbkę bezpłatną, ale z tego co patrzyłam, to nie jest zbyt drogi, także warto wypróbować. Kolejnym produktem również ze strony Zrób Sobie Krem jest takie serum, które własnoręcznie wykonałam. Jest to serum, już tutaj mam ściągawkę, zawiera ono olejek z pachnotki, olejek z pestek arbuza, ekstrakt ze skórki granatu i potrójny kwas hialuronowy. I to wszystko jest wymieszane ze sobą. Jeżeli postoi troszeczkę nieruchomo, to tutaj zrobi się dwufazowe. Ja jestem zauroczona tym kosmetykiem, który sobie sama wykonałam. Gdzieś na jakimś blogu znalazłam właśnie taki pomysł na to serum, tylko akurat było z innych olejków zrobione i z jakimś innym ekstraktem. Ja akurat wybrałam takie, ponieważ mam cerę mieszaną i taką ze skłonnością do zapychania, także wybrałam olejki, które nie zapychają, które nadają się do cery tłustej, mieszanej i trądzikowej i naprawdę są świetne te dwa olejki. No i kwas hialuronowy, no to wiadomo, nawilża bardzo dobrze skórę. Ekstrakt z granatu ma działanie antyoksydacyjne, także chroni przed starzeniem, przed wolnymi rodnikami. Jak widzicie, ja tutaj już zużyłam przez 2 miesiące około 2/3 tej buteleczki i niedługo sobie zrobię kolejną porcję tego kosmetyku. Nie dodałam tu żadnego konserwantu, bo no, wydaje mi się, że nie jest tutaj potrzebny. Produkt ma cały czas takie same właściwości, taką samą konsystencję, nic się z nim nie dzieje. Trzymam go na półce w łazience. No i zobaczymy dalej, będę stosować, może następnym razem, jak będę robić zamówienie, sobie zamówię jakieś inne ekstrakty, żeby też jeszcze lepiej odżywić tą moją skórę, ale naprawdę efekty są nieziemskie. Rano jak się budzę, to skóra jest piękna, jest bardzo ujednolicona, wygładzona, nie ma żadnych suchych miejsc, bardzo dobrze odżywia i nawilża skórę, także jeżeli będziecie chcieli, to podam Wam może na blogu, albo zrobię oddzielny filmik ze składem tego, albo jak wykonuję to serum. Także dajcie znać. Też bardzo dobrym produktem ze strony Zrób Sobie Krem jest sam kwas hialuronowy. Ja mam tutaj potrójny, czyli o trzech różnych wielkościach cząsteczek. I tutaj mam w takim małym opakowaniu, sobie przechowuję, to jest opakowanie airless z pompką. Także używam sobie na przykład, mieszam ten kwas hialuronowy z kremem zwykłym do twarzy na dzień, albo z jakimiś innymi produktami, albo ewentualnie po spryskaniu twarzy tonikiem można nałożyć też sam Samodzielnie ten produkt jest naprawdę świetny. Zapobiega zapychaniu porów. Jeżeli mamy na przykład jakiś cięższy krem, można wymieszać z tym kwasem hialuronowym i będzie wtedy krem stanie się lżejszy i nie będzie zapychał nam porów. Także ja jestem bardzo zadowolona, stosuję codziennie rano w połączeniu z kremem. Na przykład krem z filtrem też fajnie się miesza z tym kwasem hialuronowym. Także wiele zastosowań, jak na tak mały produkt. I cała taka butla 115 gram kosztowała 20 kilka złotych. I to by było tyle, jeżeli chodzi o produkty Zrób sobie krem. Są moje ulubieńcy. Chyba najwięksi w tym miesiącu. Kolejnym ulubieńcem jest krem do mycia twarzy z wyciągiem z dzikiej róży z Alterry. Wiele osób pokazywało ten krem już na swoich kanałach lub na blogach, także pewnie wiecie, o co chodzi. Bardzo dobrze zmywa makijaż. Stosuję go głównie pod prysznicem, jest bardzo wygodny, nie muszę wcześniej bawić się wacikami, tylko po prostu wchodzę i myję tylko tym kremem twarz i naprawdę świetnie oczyszcza skórę, nie podrażnia jej. Jedyne, co mogę się przyczepić, to jest zapach zbyt intensywny jak dla mnie. To taki zapach prawie że duszący, różany. Ten produkt jest bardzo tani, także 8 zł za 125 ml. Używam 2 miesiące i zużyłam może 2/3, także jest dosyć wydajny. Również lubię używać ten krem do mycia twarzy razem z tym korundem do mikrodermabrazji. Naprawdę niewielką ilość korundu mieszam z kremem z Alterry. Delikatnie głaszczę skórę, bo nawet nie można używać tu żadnej siły, bo można sobie zrobić krzywdę, ale jeżeli zrobi się to delikatnie, to naprawdę skóra nie jest ani podrażniona, ani nie ma żadnych zaczerwienień, nic z tych rzeczy się nie dzieje, także no, trzeba jednak uważać troszeczkę i być delikatnym. Kolejnym produktem, który lubię używać również z kremem do mycia twarzy z Alterry lub też samodzielnie, jest gąbeczka konjac czy koniak, nie wiem jak wolicie. Ona jest tutaj mokra, bo jest bardzo często używana, dzisiaj również jej używałam. Ona fajnie pęcznieje, jeżeli ją się zmoczy. Staje się bardzo mięciutka, bardzo to jest przyjemne stosowanie tej gąbki. Ładnie zmywa makijaż. Sam ten produkt nie zmyje nam makijażu, ale w połączeniu na przykład z tym żelem, czy tam kremem jakimś innym do mycia twarzy jest naprawdę świetna, jest bardzo przyjemna. No i na razie po 2 miesiącach nie widać tutaj większych uszczerbków. Mam nadzieję, że będzie mi długo służyć. Kosztowała kilkanaście złotych, chyba 15 albo 16 w Rossmannie. Kolejny produkt to jest produkt, który już miałam pokazać właśnie w maju. Jest to płyn do demakijażu 2 w 1 z Garniera. Bez alkoholu, bez zapachu, usuwa makijaż wodoodporny. I z wszystkim tym się zgadzam. Jest to produkt bardzo delikatny, a zarazem skuteczny. Nie zawiera żadnych perfum w składzie, ale pachnie delikatnie różą, a to za sprawą wyciągu z róży stulistnej. Tak. Bardzo lubię ten produkt, jeżeli używam jakichś mocniejszych, jakichś wodoodpornych, na przykład tuszów do rzęs albo mocniejszy makijaż oka, to ten produkt sprawdza się świetnie. Tak jak widać, już zużyłam prawie całe opakowanie i zastanawiam się, czy właśnie wrócę, czy po zużyciu tego wrócę do Bielendy, czy jednak zostanę przy tym, bo jednak ten produkt jest, wydaje mi się, łatwiej dostępny. Ale zobaczymy. Ja ten produkt Wam serdecznie polecam. I dalej kolejny produkt to jest szampon, do którego powróciłam. Jest to Natur Vital z żeńszeniem do skóry wrażliwej. Rewitalizujący szampon, wzmacnia cebulki włosów, hipoalergiczny do skóry wrażliwej. Jak widzicie, tutaj już zużycie jest dosyć duże. Bardzo lubię ten produkt, używam go na zmianę z tym moim poprzednim ulubieńcem z HiPP, szamponem delikatnym dla dzieci. Ten szampon nie daje takiej objętości, więc jeżeli mam dzień, gdzie muszę gdzieś wyjść albo mam jakąś imprezę, to wtedy stosuję ten szampon. On daje dużą objętość włosom, włosy ładnie odbijają się od nasady, ładnie błyszczą. No ale wiadomo, że to jest szampon dosyć mocno oczyszczający i stosując go dzień w dzień, to mogłoby to się źle skończyć do włosów przesuszeniem albo podrażnieniem skóry głowy, więc używam tych dwóch produktów na zmianę. Jak widzę, że coś się dzieje ze skórą głowy, bo mam takie skłonności ostatnio właśnie do jakichś podrażnień, to wtedy wracam do tego szamponu, on ładnie łagodzi skórę głowy, koi ją i wtedy, gdy już ta skóra jest w miarę znormalizowana, to wtedy mogę sobie ten szampon stosować. I ostatnim ulubieńcem jest lakier z Miss Sporty, to jest Et Voilà do francuskiego manikiuru. Ja mam numerek 5, taki różowy. Jest to taki lakier półtransparentny, typowo taki do francuskiego manikiuru. Ja stosuję dwie warstwy albo trzy nawet i jego podstawową zaletą jest to, że paznokcie wyglądają naprawdę zdrowo.
Gładkie są i mają ładny, naturalny kolor. No i bardzo długo trzyma się, bo tutaj nawet napisali <laughs> chyba do 7 dni, ale u mnie tak około 5 dni, co jest naprawdę niezłym wyczynem w moim przypadku, gdzie ja bardzo maltretuję te moje dłonie i paznokcie w pracy. Także bardzo Wam polecam ten lakier wypróbować, jeżeli lubicie takie naturalne paznokcie. I to by było tyle. To są moi ulubieńcy czerwca. Jeżeli macie jakieś pytania albo jakieś inne swoje przemyślenia na temat tych produktów, to piszcie w komentarzach. Jeżeli używałyście też któryś z tych produktów i to napiszcie swoje zdanie w komentarzu. Zapraszam Was serdecznie do subskrypcji, do czytania mojego bloga i do zobaczenia w następnych filmikach. Pa!